Witam was w drugim odcinku gramy na serii, <laughs> serii gramy na Pingwin Packu i dzisiaj ze mną jest,
Hejo, Jasiek tutaj jest.
a z drugiej strony
Kamil, siemanko.
Kamil, jak zwykle to samo, nudne trochę powitanie.
Wal się!
<laughs>
Chwilkę, czy ja nie włączyłem kreatywnego świata?
A ja wal się.
Nie, e, przepraszam was za to, widzowie. Włączyłem sobie kreatywny świat. Tak bardzo jestem mądry. Usuń.
A, jesteś mądrala normalnie, wiesz.
Ahaha, bardzo śmieszne.
<laughs>
O, mogliśmy sobie wziąć z tajemniczą skrzynką. Ale będziemy sobie już poszukiwali.
Ej, jest Ender Backpack.
Bek.
Jasiek, mógłbyś wyjaśnić naszym widzom?
Backpack.
No wow, wiedział, nie wiedziałeś o tym?
W Pingwin Packu też jest. Nasz Jasiek gra na modpacku, na którym jest ile modów?
sto pięćdziesiąt. Nie żartuję.
Tak. No, nasz Jasiek... Na...
Wpiszcie sobie paczka modyfikacji.
Jasiek naprawdę nie żartuje.
Wpiszcie sobie w, na YouTubie pacz, paczka modyfikacji. Nie, paczka modów jeden kropka pięć kropka jeden.
jeden pięć jeden.
No. No i tam powinno takie coś, paczka modyfikacji do Minecrafta, te taka sto pięćdziesiąt powinno być.
O, oto mój problem. Zawsze przy mnie się spawnują psy albo koty. Ostatnio kotek znalazł świątynię, taką piaszczystą. I kotek mi wszedł na płytkę naciskał.
Opowiadał mi o tym Szymon.
No właśnie. A nasz kolega Krzysiek ma...
I że posa- i że poprzytulałeś wszystkie kotki.
Tak, poprzytulałem wszystkie kotki pod tym mieczem, ale one i tak się przy mnie zespawnowały.
Mieczem. <laughs>
Nie wiem, ja je tak grzecznie przytuliłem, a one się nadal przy mnie spawnowały.
Tak grzecznie, że aż normalnie Denis.
Wiem, ja się byłem dla nich bardzo miły.
<laughs> Chyba bardzo niemiły.
E, Kamil, w odda...
Muszę znaleźć...
No.
Muszę znaleźć żelazo.
O, teraz proszę, widzowie, posłuchajcie. Kamil, w oddali widzę wielorybki.
Co?
W oddali widzę wieloryby.
Nie mów o tym.
Nasz Kamil e, ma uczulenie jakby na wieloryby. Takie, że wieloryby go zabiły.
Nie mów mi o tym.
<laughs> Nie mogę, Kamil, przepraszam, nie mogę się przestać się...
Rozłączam się.
Ale nie trzeba było do nich podpływać, po pierwsze.
Ej, ja nie wiem, o co w tym Denis śmiesznego.
Że Kamil ech, zobaczył, u wielorybki i do nich podpłynął. A te wielorybki ciach.
Wal się.
A właśnie ja też myślałem, że, ty, że to wieloryby, a to były rekiny i podeszłem, a to...
Wal się.
Juhu, trz. I tak powiem.
O, jak... A właśnie, jak widzicie, patrzcie, ścinacie sobie drzewo i wam e, odbiera siekierę, tak? To, to w Timber Modzie jest tak, e, że wam odbiera siekierę, bo ścinacie drewno, tak jakbyście po prostu szybciej ścinali.
Pak, zbugowany. Bam, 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 bam.
No, teraz już nie będziemy mieli chyba problemów, jak znajdziemy kopalnię.
O.
Okej, już wiem, gdzie jest kopalnia.
Hmm. Ej, w tym jeden pięć jeden to jest fajne, to w tym...
Nie wiem, czemu się waypointy pojawiły. Okej.
Dajesz mi coś powiedzieć. Ej, yy, yy, fajnie, że dodali w...
Nie, Jasiek, nie dam. Okej, wiecie co?
Czekaj, że w jeden pięć jeden dodali tak fajne w, craft, w craftingu, że możesz jednym tak, tak, cia, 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 cia.
Pójdziemy.
Wow.
Tak jest fajnie teraz.
Pójdziemy, podejdziemy sobie do smoły, bo już wiem, że tam jest smoła. O, krówki.
Żelazo!
Musimy sobie krówki pozabijać, żeby mieć backpacki, albo żeby mieć zbroję.
A to co?
I ten filmik będzie trwał pięć, e, nie wiem, tak z sześć minut niestety, bo, mój, bo muszę iść zaraz spać.
Jestem bogaty. Mam jedną sztabkę żelaza.
Wow, naprawdę jesteś bogaty. <laughs> Niezłe, Kamil, niezłe. Okej, Kamil, może już starczy jednak.
Teraz... Ale to, to ja zrobiłem.
Okej, Jasiek, może już starczy jednak.
A ja dopiero tylko ja raz to zrobiłem.
A, i jeszcze jedno, gramy chyba na hardzie, więc się trochę boję moment.
Ja mam takie... Ja mam takie bugi jak na multiplayer. Weź.
Węgiel!
Czuję się jak na hardkorze S K K F-a. Bo bez mobu.
A właśnie, polecam wam serwer S K K F-a.
No co jest? Właśnie ja na niego wchodzę, bo ja jestem odbanowany już od wczoraj.
No, mówiłem ci, Jasiek, że wczoraj był piętnasty.
Zapomniałem. No wiem, tylko że zapomniałem.
A Jasiek, a powiesz, czemu byłeś zbanowany?
Ale ja wiedziałem! Denis, ja wiedziałem, tylko że po prostu nie weszłem. Wczoraj nie mogłem.
Nie chciało ci się wejść.
Idziemy robić teraz.
Nie, bo mi nie pozwolili.
Ej, tak, uwaluśku.
O, widzimy krówki.
Chodzę na serwa.
Widzimy sławnego youtubera. Bardzo sławnego.
What the fuck?
Tylko nie będę, nie będę mówił, co, jak się nazywa, żeby nikogo nie obrazić.
Co to pip jest?
Wie, wiemy, Jasiek, co Pip chciałeś powiedzieć.
Nowa edycja. Nowa edycja.
Kurde.
Tak, y, minęło już sześć minut. Dlaczego tak krótko to będzie trwa odcinek? Że, bo mój komputer naprawdę się przegrzewa już przy tym skręcaniu odcinku.
Do spania.
Wow.
Bo, bo frapsem trzeba od...
Las! Jest, jest, jest. No jak to? Jak to odbanowany? Łukasz!
No, Jasiek, Łukasz, e,
No Łukasz wyszedł przez moje konto i się zabił.
no.
Jestem do dwudziestego trzeciego. Łukasz, ja cię zabiję.
Właśnie Jasiek, chciałem ci powiedzieć, że Łukasz mi podał kod e, do twojego konta.
Do, bi, do, bi, do, bi, do, bi.
Ja, ja, ja zmieniam.
Ale ja, Jasiek, spokojnie, ja, ja na
Naprawdę, ja zmieniam.
Do, bi.
twoje konto nie będę wchodził.
Wiem, ale ja już mam tego dosyć.
Do, bi.
Ja chciałem wejść na serwer S K K F A, a Łukasz mnie zabił.
Do, bi, Łukasz.
Albo nie wiem, czy to on, ale...
Dlatego, dlatego nigdy się nie zdradza swoich, e, no tych kodów do Minecrafta.
Wiem, tylko że on chciał inne, na inne.
Do, do, bi.
Tylko że to nie wiem, czy to on, czy to nie Krzysiek, bo Krzysiek też zna.
Wiecie co? Zabijemy sobie owce, żeby mieć wełnę na łóżko. Tak, bardzo ładnie.
Wow, co ty nie powiesz?
Wolałbym je ogolić, ale nie mamy golarki.
To...
Galarki, galarki. O, bij go piesku.
Galaretty.
Biją, biją. O, patrzcie, jaki grzeczny piesek, grzeczny, grzeczny.
Nowe hasło to będzie...
A, coś, coś wam chcę... O, mamy pelerynkę z Optifine'a. Coś wam chcę pokazać. Ucinamy sobie głowę. Chyba już to wam pokazywałem. Ale to fajnie wygląda.
Tylko jakie tu wymyślić nowe hasło?
Przepraszam.
Mam pomysł.
Okej. No, nie mamy już nic chyba do roboty. Wiecie co? Naprawię sobie te miecze.
Eee.
O.
Łap.
Później sobie pójdziemy do kopalni już. Albo nie, ja sobie... E, ja będę sobie robił kilka rzeczy z moimi kolegami. Koledzy będą potwierdzali, że nie cheatuję. I e, nie wiem, znajdę jakieś fajne miejsce i tam e, sobie pójdę. Tam już sobie domek zrobimy. Tylko najpierw chcę mieć zbroję dzisiaj. Dzięki, krówko!
Oj, oj.
Bardzo ci dziękuję. Wykopiemy sobie trochę kobla. Kobel, kobel. O, już widzę, że tam dalej jest jaskinia i to spora.
Mam tego dosyć.
Nie, nie będę was zanudzał e, wykopywaniem węgla.
Coś zrąbałem.
I jaką zbroję sobie będziemy robili? Mówiłem już skórzaną albo ze squilli. Tak. Wiecie co? Zabijemy sobie krówki z najlepszej broni na świecie. Z toporka. Tak, toporek odejmuje trzy damage'ów.
Słabe.
Ale jak go zenchantujesz? Właśnie, ja sobie zenchantowałem kilo z tych książek na podpalanie. I mój kilof podpalał. Nie, wykopiemy sobie kobla, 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 żeby mieć koblowy piecyk. Taki piękny z kobla. Wszystko z kobla. Kobla. A, i naprawdę mi się jedno w tym Pingwin Paku nie podoba, że jest trochę łatwo, bo wcześniej trzeba było znaleźć diaksy, żeby przejść do netheru, a teraz wystarczy sobie zebrać piasku, przetopić, e, jeszcze, e, zrobić butelkę, jeszcze raz przetopić i bum! Macie tak, kilofem, kilofem. Jestem bardzo mądry, kilofem to wszystko robię. Możecie mi pogratulować.
Mm.
Wiecie, to tutaj sobie zrobimy naszą pierwszą bazę. Eee, kurde, ja się boję, żeby znowu mi Minecrafta nie skraszowało. Bo tak, nagrywaliśmy to już e, i, nam, i mi się Minecraft skraszował. Bardzo złe uczucie.
No, Dwa. Tatuś mi pozwolił. Będziesz miał karę.
E, Jasiek, z kim ty rozmawiasz?
Z nim.
Z siostrą?
Holy.
Okej, wiecie co, zrobimy sobie jeszcze na szybko piecyk. O. A nie!
O nie no.
Zapomniałem! Nie, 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 nie! Tym zakończę nasz odcinek. Żegnam was. Cześć.